Dzisiejszy dzień ofiarowałam za Rosję. Wszystkie cierpienia swoje i modlitwy ofiarowałam za ten biedny kraj. Po Komunii Świętej powiedział mi Jezus, że dłużej tego kraju znosić nie mogę. Nie krępuj mi rąk, córko moja. Zrozumiałam, gdyby nie modlitwa dusz miłych Bogu, to już by ten cały naród obrócił w nicość. O, jak cierpię nad tym narodem, który wygnał z granic swoich Boga. O niewyczerpane źródło miłosierdzia Bożego, rozlej się na nas. Dobroci Twojej nie ma granic. Utwierdź, o Panie, moc miłosierdzia swego nad przepaścią nędzy mojej, bo nie masz granic w zmiłowaniach swoich. Dziwnym i niedoścignionym jest miłosierdzie Twoje, zadziwiające umysł ludzki i anielski.